Stronią od mojej choroby sąsiedzi i przyjaciele, a moi bliscy trzymają się z daleka. Znalazłem się w więzieniu bez wyjścia. Mój pot jest jak gęste krople krwi Sączące się na ziemię Swóra psów mnie oparła raja złoczyńców. Podałem grzbiet mój bijący i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy Przed zniewagami i opluciem, jestem bardzo bliski upadku, a ból mój zawsze jest. cierni Włożyli mi ją na głowę Przebodli moje ręce i nogi Policzyć mogę wszystkie kości moje Domieszali trucizny do mego pokarmu, a gdy byłem spragniony, poili mnie octem, szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Wykrzewiają wargi, potrząsają głowami. Patrzą na mnie, sycąc cienym widokiem. Dzielą między siebie moje. W ręce Twoje powierzam, Ducha Mego. Ty mnie odkupisz, Panie Wierny Boże. W ręce Twoje powierzam. Ducha mego. Upisz, Panie, wierny Boże. Wspomnij na Twe sługi, Panie, gdy przyjdziesz do swego Królestwa. Jeszcze zawołał donośnym głosem I oddał ducha Na wieki będę wysławiał Miłosierdzie Dźwigał nasze boleści. On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze. Wiary. Es sich mir Śpisz, Panie? Przebudź się, nie odrzucaj nas na zawsze. Odsknij się, dlaczego śpisz, Panie? Przebudź się, Moim zbawieniem, jemu zaufam i bać się nie będę. Błagamy Cię przeto dopomóż do swym słuchom. Najdroższą krwią odkupiłeś. Dobry Jezus, miłuj się nad nami. Któryś łaskawie raczył cierpieć za nas? na tę rodzinę Twoją, dla której Pan nasz Jezus Chrystus nie wahał się oddać w ręce złoczyńców i przyjąć krzyż męczeństwa.